Ulepimy dziś bałwana. Teraz musimy zabierać codziennie Florkę z pastwiska na noc, bo są już przymrozki, śnieg. Niebieska nie chce wracać do domu, to jej sprawa. Ma wolny wybór, woli zostawać na pastwisku. A Florcia przychodzi powoli, człowieku. Nocuje sobie w ciepłym, suchym miejscu. Rano jest dojona, zjada spokojnie treściwe, bo na polu to jej niebieska nie daje spokoju. I rano wyprowadzamy na słoneczko, na powietrze, niech przewietrzy zadek. W ogóle ona się zrobiła taka spokojna, no zobaczcie. Psy nawet tak nie chodzą <laughs> grzecznie na smyczy. Jestem z niej dumna. Niebieska sobie na razie na pastwisku nocuje, nie ma jakichś wielkich mrozów. Dostają tam sianko razem z krowami. Zaraz im nalejemy wodę. <laughs> Jesteś głuptas, niebieska. Dobra, woda nalana. Niebieska przyszła też się napić. Florka sobie już się wzięła za sianko. Kurczę, jak jest ślisko. Konie jeszcze dużo mają. Ale jak jest więcej, to tak nie zamarza. Ale teraz i tak już ma być odwilż. Woda! No bo one dostają czystą wodę i wanna jest zawsze myta co drugi, trzeci dzień. Ale konie robią tak, że płuczą zęby w wodzie. Jakby płuczą pysk sobie. I on przychodzi z jakimiś tam resztkami siana w pysku. I ten. O, kupa na dzień dobry. I ten cały brud z pyska ląduje w wannie, więc koniom trzeba bardzo często myć wannę.
Koniom trzeba
Krowy są czystsze pod tym względem, o tak powiem. Bo krowa zawsze przychodzi z czystym pyskiem. Chyba że ma jakąś tam resztkę siana w kąciku ust. To jakaś tam resztka siana może wpaść, ale nigdy jakieś tam takie właśnie resztki ze śliną, tak jak to u koni. No, przyszedł wyższy hierarchią, więc Kuba musiał ustąpić od wanny.
No i właśnie, płucze sobie pysk, bawi się i brudzi wodę. Mamy takie pierwsze dni ze śniegiem, ale fajnie, że jest sucho. Jest taki lekki mrozek, więc milusio jest. Tam w oddali Herefordy dostały belę i obok nich Florka z niebieską dostały sianko. Ta niebieska to jest taka dzicz. Ona w ogóle nie chce do domu nawet przyjść. Jak była dojona, no to była taka, no przecież normalnie się podchodziło, z dojarką się doiło, a teraz to już jest zasuszona. Do wiadra przychodzi, ale złapać się nie chce, przyjść nie chce, no to niech sobie łazi po śniegu, no. Ale teraz i tak ma być odwilż, więc... No, ale ładnie dzisiaj będzie. No i co? Każdy u nas może być kim chce. Niebieska może myśleć, że jest Herefordem i może tak być. Ja myślę, że jestem księżniczką i kto mi zabroni? Rabi myśli, że jest owcą. Albo jenotem. W sumie nie wiem. Jednak idę pokazać Florce, gdzie ma lepsze sianko, bo tamto, przy którym stała teraz, no to jest wczorajsze takie przebrane po niebieskiej. Chodź, Flora! Chodź! Zobacz, jaką tu masz fajną kupkę. Aż się chce żyć i w ogóle jest tak pięknie, jak chociaż trochę takie delikatne słońce prześwituje przez chmury nawet, to już jest bardzo fajnie. No ten śnieg się nie utrzyma, to jeszcze. Jutro ma być plus 6. To na spokojnie. Jeszcze mogą sobie dziewczyny pobyć na pastwisku. Niebieska nie wie, o co chodzi. Arizonka jej podjada. Zobacz, Flora, tu masz. Chodź, chodź. Pasuje? Lepsze sianko niż tam. Musi przewąchać najpierw całą kupę.
O, te panie sobie jedzą. No i dużo osób nam pisało, że powinniśmy stosować bale grazing, jeżeli nie dajemy nawozów na pastwiska. No i my właśnie tak robimy już od wielu lat. Od wielu, wielu, wielu lat stosujemy bale grazing, czyli zimą karmienie bydła na pastwisku, wystawianie bel, rozwijanie siana na pastwisku, bo zawsze te resztki to troszeczkę użyźnią nam tą ziemię tutaj. Zawsze to jakieś nasionko się wysypie z trawy, chociaż to akurat chyba jest jakaś otawa taka bardziej, a może i nie. No, ale zawsze coś tam się może wysiać, zawsze to trochę jest użyźnione, więc no, stosujemy tą metodę.
Chodź, Florka, tu.
Karol twierdzi, że zaprowadzi Florkę do domu bez uwiązu.
No chodź. Chodź, Florka.
Wczoraj poszła podobno. Chodź, Florka, byś, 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 chodź. Chodź, Flora.
Chodź.
Jak przekroczy magiczną linię <laughs> prądu.
Chodź. No chodź, idziemy, won.
Ja ją tak prowadzałam przez pół dnia, jak nagrywaliśmy z Barcisiem. Nieuczona, nieszkolona. Pako. Stój, Laurko, stój, kochanie.
Idź tam.
Stój, Laura, stój! No, poszłaś. Mogłaby sobie sama zapalać.
Dobra, gęś dawaj. Jedziesz?
Dobra, wygrałeś zakład, że Florka przyjdzie sama. <laughs> Dzisiaj nasze dwie kobyły dostały nowe michy. Iskra, chodź! Nowe michy przymocowane do brzozy. Zaraz, zaraz ja wam <laughs> sypię, uciekaj, Kajunia. Muszę teraz dostawać troszkę owsa, bo troszkę nam zaczęły dziewczyny chudnąć.
Chodź, Iskra. Chodź tu, kochanie. Chodź, bo ty... Iskra nam troszkę kaszlała przez 2 dni. Była u niej pani doktor, wszystko jest w porządku, płuca, oskrzela i tak dalej. Ale dostała witaminkę C, żeby tam troszkę miała witaminki więcej. I troszkę je zaczynamy dokarmiać, żeby się do nas <laughs> jeszcze bardziej przyzwyczaiły. No już, wyplułaś? Stój, stój, stój. Już. Ja nie wiem, może one nie wyglądają źle, ale mi się wydaje, Karol też mówi, że one trochę pochudły nam przez na jesień. U Iskry jakby kręgosłup wystaje, chociaż może i nie. Może tak powinno być, ale też nie zaszkodzi im na zimę, jak spędzają całą dobę na wybiegu. To raczej im nie zaszkodzi, jak nawet troszeczkę przytyją. Musimy jeszcze jechać po buraki pastewne i po marchew. Marchew to chyba zwykła będzie, nie pastewna. Ale mamy takie zaprzyjaźnione gospodarstwo. To znaczy może nie zaprzyjaźnione, ale bierzemy już kilka lat z rzędu i buraki pastewne, marchew, kapustę, nawet kiszoną. Więc taki pewny producent. Co, Iskierka moja śliczna. No więc musimy wyskoczyć jeszcze po smakołyki dla dziewczyn. Dziewczyny są teraz... W ogóle wszystkie konie są zabrane z tamtego wybiegu, gdzie były całe lato. I teraz Iskra i Kaja są tutaj, na tej małej kwaterze, żeby no może coś tam z nimi czasem popracować, czasem pojeździć na Iskrze. No, Kaję planujemy oddać na szkolenie, żeby pod siodłem chodziła. No a chłopaki chodzą tam po tych wszystkich hektarach razem z krowami. Iskra z Kają w sumie też mogłyby tam chodzić razem z chłopakami, tylko że Iskra kopie, no potrafi kopnąć krowę. No zdarzyło nam się, że uszkodziła cielną krowę. Tak podejrzewamy, że to ona, no bo no tak jak widzieliśmy przy rozwijaniu beli, jak była cała bela rozwinięta i wszystkie krowy się ustawiały przy tej beli, no to wiele razy widzieliśmy, że żaden koń tam najwyżej się odwróci, odejdzie czy coś, a Iskra po prostu kopie krowy. Nie bawi się z nimi, tylko Tylko kopa i tyle. Tak się tam broni, żeby zjeść siano. No i dziewczyny mają tutaj właśnie postawiony paśnik tylko dla siebie, więc dla nich bela to wystarczy chyba na więcej niż tydzień, bo tu mają w tej chwili, to było ustawione w sobotę, niedziela, poniedziałek. Już 3 dni jedzą tą belę. No i jest może 1/4 dopiero zjedzona, więc bardzo fajnie. A chłopaki i krowy dostają całą belę, tak jak widać tam na górce. I to im w zupełności wystarcza i idzie nam o wiele, wiele, wiele mniej siana. Bo tak, no to było bela dla krów i bela co drugi dzień dla koni. I tak dzień w dzień, no to zaczęły nam tak iść bele, że już dwie pryzmy prawie są skończone. I trochę nas to zaczęło martwić. No jeszcze tam mamy dwie ogromne pryzmy i trzecia pryzma ze słomą. No ale jeszcze cała zima przed nami, no nie, dopiero grudzień. Jeszcze najgorsze przed nami, to dopiero początki. Chce mi się zacząć jeździć. Teraz już właśnie mam troszkę więcej czasu, teraz już powoli kończę doić, już jeszcze może tam już na święta Bożego Narodzenia planuję nic nie doić, nie robić serów, zasuszyć florkę, zasuszyć te kozy, które tam jeszcze trochę doję, żeby już mieć spokój na święta. No i miałabym czas, żeby teraz to pojeździć, to coś tam może z Kają porobić. No ale teraz dni są tak krótkie, że słabo to widzę. Chociaż z Kają, no to możemy sobie tam oświetlić kawałek pastwiska i można ją tam czy polążować, czy spróbować osiodłać, chociaż sobie nie wyobrażam <laughs> siodłać tego wariata. Dlatego karmimy je tutaj, bo chcę ją tutaj zacząć bardziej oswajać, chociaż ona nie jest jakaś szalona czy coś. Ale no właśnie, ona nawet ta grzywa, tak, ona nie da sobie. Prr, prr. No chodź, Kajka. Cudem dała sobie założyć kantar. Cudem da się złapać, da się tam przeprowadzić z miejsca na miejsce, tak? No ale już jakieś zabiegi pielęgnacyjne przy niej, no to kowal też już jest nam potrzebny. Już. One te kopyta bardzo ścierają, w sumie to im się najczęściej wyłamują nawet trochę. Tak się ułamują po kawałeczku, nie mają jakichś mocno przerośniętych, czy tam tragedii jakiejś nie ma. Ale no przydałoby się od czasu do czasu tak zrobić te kopyta, zająć się tą grzywą, bo tu jest, no, to co widać.
O. Więc jak ona będzie sobie tutaj jadła, no to przyzwyczai się tu do tego miejsca, do swojego wiaderka, to może zacznę ją tak właśnie podchodzić trochę. Jest pogryziona, o matko, jaki strup. No, strasznie się gryzą te konie. Zacznę ją właśnie podchodzić może, trochę ją zaczynać uczyć pielęgnacji, czy trochę poczyścić, czy właśnie się zająć grzywą, ogonem. O, myślę, że jak na pierwszy raz to nie jest źle. Tak, wiem, zaraz dużo osób powie, a dlaczego miałaś czas? Koń się u ciebie urodził, a ty nic nie nauczyłaś. Tak, moja wina, wiem. Wyrosła dzicz, nie poświęciłam jej czasu, więc teraz no spróbuję to nadrobić. Ona ma dopiero 3 latka, więc no jeszcze jest idealny moment do jakiejś tam nauki, treningu, chociaż powinna być wcześniej nauczona jakiejś tam pracy z ziemi. Czy tam nawet osiodłać bez jeźdźca, żeby przyjął koń siodło. To już by było fajnie. O, mama z ciurką. No ale nie nauczyłam jej. Najpierw miałam wymówkę, bo Iskra się wyźrebiła w koniec kwietnia, a ja urodziłam Laurę koniec maja. I miałam wymówkę, że wiadomo, mam małe dziecko, nie mam czasu, sraty taty. I tak ta wymówka trwała i trwała i tak wyszło jak wyszło, no ale Laura jest teraz starsza. Ja teraz może będę miała troszkę więcej czasu. Aby było zdrowie, bo już nas drugi raz w tym roku przeziębienie położyło. I może coś tam zaczniemy działać. No, a te <laughs> trójca przenajświętsza. <laughs> Moja wytrójca. Ojej. Moja wytrójca śliczna. Jejku, jak ja ich kocham, głupków. Wy nie dostaniecie owsa, bo i tak jesteście tłuste, tłuste prosiaki. <laughs> Może jak będą duże mrozy, to dostaniecie po garści. Prosiaczki. Nic im nie brakuje. Sobie odpoczywam jedną nóżką. Jak tutaj trafiły na ten wybieg, to po prostu tak szalały. Było tak piękne obserwować. Najbardziej to Kuba. Kuba! No czego ty go gryziesz? Wszyscy gryzą. Zresztą widać, jaką on ma sierść. Oto wszystko to są zagojone ugryzienia. No każdy go gryzie. Tak, no to pozwalają mu stać obok i w ogóle wszystko super. A właśnie, Zefuś, ja mam dla ciebie kantar piękny. Pozwalają mu stać koło siebie i jeść i w ogóle, a czasem to takiego gryza dostaje, że aż się przykro robi. Kuba, dziadu. Jesteś dziad, parszywy <laughs> i wredny. Wiesz? Wiesz, ty? No i takie to zaniedbane konie. Zaniedbane w sensie, że no myślałam kiedyś, że będą jeżdżone, czy będą do jakiejś bryczki, czy do czegoś. No ale tak trochę się w życiu zaczęło zmieniać wtedy. Akurat w tym momencie, jak można było z nimi zaczynać pracę, to się zaczęło trochę zmieniać. Pojawił się Karol, pojawiła się Laura. I tak to życie w ogóle nabrało takiego tempa strasznego, że no, niektóre rzeczy zostały zaniedbane w ten sposób. Właśnie na przykład tak jak te konie. Ta praca z końmi. O, no, konie nie zostały zaniedbane, no bo wiadomo, były zadbane bardzo, ale no, ta praca z końmi została bardzo zaniedbana. Ale myślę, że nie są jakieś nieszczęśliwe przez to. No bo mają swój tabun, mają żarełko. Ciągle coś się dzieje dookoła. Chyba są szczęśliwe. <laughs> No i no, może zacznę je dokarmiać, chłopaków też, dosłownie po garstce zboża czy jakiegoś tam musli. Och, Zefuś. Zmęczony koń ziewa. No to chłopakom można dać, bo oni nie wysypują, a właśnie Kaja to strasznie wysypywała, od razu wywraca wiaderko. Do czegoś musi mieć przyczepione po prostu karmidełko. No i pozostałe dwie kobyły. <laughs> Teraz wyprowadzamy do wujka. Wygryzają mu podwórko i na noc są zabierane do domku. Mają tam już przygotowane boks, sianko, wszystko. Dzisiaj troszeczkę zaczęłam lonżować Wikunię. No i jestem dobrej myśli. Może będą z niej ludzie. Fajnie poszło, jak na pierwszy raz. Nawet mnie nie ugryzła, nie zjadła, <laughs> więc są szanse, że się dogadamy. Aha, jeszcze przez cały dzień one się nie napasły. Pasi brzuchy dwa. No to sobie pojedzcie minutkę. W ogóle fajne są kuce. Nie wiem, dlaczego nie lubiłam ich wcześniej. Chociaż w sumie nigdy nie znałam żadnego kuca. Więc głupio jest mówić, że się nie lubi kucy, jak się nie znało żadnego. Ale gdybym miała pierwszego kuca takiego jak Wiki, no to <laughs> bym się nie przekonała do nich. Serio. Moje serce to skradła nasza burza. To jest oaza spokoju, dobroci i w ogóle wszystkiego. Kochany stworek. No i one są całkiem inne. Widać, że burza to jest taki włochaty, nawet po nogach, no nie? Ona jest tak włochata, przygotowana na największe mrozy. Taki prymitywny bardziej kuceł, a Wikunia to już taka troszeczkę szlachetniejsza jakby. To nie jest tak włochata i w ogóle jak... Och, zobaczyłam coś. Coś zobaczyłam, co ja widzę. Burza zaplątała się. No co za pierdoła. Ojejku, jejku. Dobra, dziewczyny, idziemy do domu. Fajnie, że Wiki bardzo ładnie się trzyma burzy. Myślę, że gdybym wzięła na uwiąz Wiki, no to burza też by się jej trzymała. Bardzo grzecznie. Stadne. Stadne mordy. Więc trzymają się jedna drugiej. Szkoda, że jestem taka duża i nie mogę już jeździć na kucach. <laughs> Zobaczcie, zaczęłam troszkę trenować tą nieujarzmioną Wiki i powiem wam, że nie jest tak źle. Prrr. Całkiem fajna kobyłka. Bardzo kumata, tylko bardzo się stresuje, jeżeli chodzi o dotyk, jeżeli chce się ją pogłaskać, bo u normalnego konia nagrodą jest podejście, poklepanie po czole lub po piersi, po łopatce, po szyi, a ona właśnie tego nie lubi. Nie lubi dotyku od człowieka. Nie wiem, może tego nigdy nie miała, nie była nigdy tak nagradzana. Może była bita i dla niej dotyk człowieka nie jest żadną nagrodą. Niczym takim. No ale będę próbowała coś z nią robić. Ona próbowała nas tutaj atakować, gryźć. Ja to już miałam chwilę załamki, bo po prostu poszłam sobie do nich, tam gdzie one stoją, do naszej stajenki małej, która była koziarnią. I chciałam sobie spędzić z nimi czas, żeby chciałam, ona jest zainteresowana człowiekiem, jest dobrze. O, nie kładzie uszu nawet całkiem. No i chciałam sobie spędzić z nimi czas, po prostu stanąć, żeby one mnie tam wąchały, jak same podejdą, to podrapać. No i Burza zachowuje się jak najbardziej normalnie, a Wiki podeszła i po prostu chciała mnie kąsnąć. Zrzuciła się na mnie z zębami. I się trochę przestraszyłam, trochę zestresowałam, ale nie karciłam jej uderzeniem, niczym takim, po prostu wyszłam. Następnym razem poszłam i dałam im trochę smaczków <laughs> i już mnie nie gryzła, nie? Więc nie wiem, może będą z niej ludzie. Naprawdę. Ty, łypko. No, do roboty. No. Aj ty. Ona bez bacika to trochę nie chce, ale z bacikiem to jest zwykła rózga, która jej nawet nie bije, jeśli już to no, dotyka tylko do zadu. Ja teraz nie wzięłam ze sobą lonży do lonżowania, no ale dla kucysia taki dwumetrowy uwiąz to i tak jest spoko. To nie jest jakiś nie wiadomo jaki trening. Prrr. Pięknie. Pięknie, kochana. Prrr. Widzisz? O, i nawet nie ucieka.
No co, no co, myszka, no co, o tu, widzisz, tu się drapie konie grzeczne w nagrodę, tak? Tak się drapie, tu się drapie. No jej się klata nie podoba zdecydowanie, ale nie wiem dlaczego, no chciałabym wiedzieć. Teraz zmienimy kierunek, tam burza się troszkę niepokoi. Ona, nie wiem, czy będzie chodziła w drugą stronę tak samo ładnie. To się zaraz okaże. O. No. W tą to chodzi w ogóle. <laughs> A nie było pr. <laughs> Nie no, potrzebuję dwóch rąk do tego. Potrzebuję 100% koncentracji. I może coś z tego będzie. No ona naprawdę jest piękna i myślę, że będzie fajna z charakteru do pracy. No co? Tylko trzeba z nią poprzebywać, popracować. No ona obserwuje burzę. Co ta burza tam? Burza się pasie, a ja nie mogę. Mnie męczą, kurczę. No i co najważniejsze, zauważyliśmy, że Wiki, jak nie widzi burzy, to jest po prostu 200% inny koń, zmiana zachowania, zmiana charakteru o 180 stopni. Teraz też przyszłam do nich i chciałam właśnie przypiąć jej do kantara uwiąz. Nie mogłam podejść, nie mogłam jej złapać za kantarek, nie dała się, tylko się chowała za burzę. Nawet nastawiała się tyłem, ale ona tylko straszy, zadem się nastawia, a nie kopie. No ale robiła wszystko właśnie, żeby jej nie złapać. Wzięłam burzę, wyprowadziłam za bramę, zamknęłam bramę, wróciłam, a ona stoi jak muł, rób co chcesz, ja się boję, jestem sama <laughs> i w ogóle całkowicie inny koń. No więc co, pobiegasz trochę? No więc to towarzystwo będzie trzeba czasem ograniczyć. Dobra, my się bierzemy do pracy.